Cześć, witajcie, ja jestem Vuppo, a to jest prezentacja snapshota o nazwie dwanaście W trzydzieści osiem A. Jest to snapshot do wersji Minecrafta jeden kropka cztery, e, będzie to Halloween Update. No i zmiany są dość ciekawe, więc chciałbym wam je teraz przedstawić. E, zaczniemy od tego, że zostały do gry dodane nowe dźwięki. Postanowiłem, że nie będę latał po mapie i szukał e, miejsca, gdzie mogę usłyszeć te nowe dźwięki, tylko po prostu wam teraz je jakoś postaram się puścić. Także e, no sobie słuchajcie i e, napiszę wam nazwy, e, skąd dany dźwięk się bierze, ale chcę zrobić dla was taki jakby no, no nie quiz, tylko takie coś, żebyście mogli sobie sprawdzić zagadkę, czy bez patrzenia na nazwę danego, skąd się bierze dźwięk, byście rozpoznali go. Więc sobie słuchajcie i piszcie w komentarzach, czy wszystkie bezbłędnie odgadliście. Została zmieniona metoda kładzenia bloku drewna. Mojang postanowił to zmienić, Jeb w sumie, gdyż dużo miał wiadomości od graczy, że denerwuje ich stawianie. No wiecie, stawialiśmy tak i on się stawiał zamiast tak w sposób o taki. A teraz, aby postawić, jeżeli klikamy na dolną część danego klocka, w tym znaczy górną, to nasz blok drewna postawi się normalnie. Jeżeli jednak klikniemy w prawą jego część, w boczną, to on już ustawi się w taki sposób, jak chcemy. Więc można sobie o szybko i fajnie budować różne, przeróżne budowle, jakie sobie tam chcemy. Więc naprawdę to jest zmiana na plus, bo irytowała, myślę, że wszystkich, a teraz jest już, jest już to bardzo ładnie rozwiązane.
Do gry zostały.
Zostały dodane dwa nowe moby. Pierwszym z nich jest witch, czyli wiedźma, a drugim jest to nietoperz. Najpierw pokażę wam nietoperka, bo jest bardzo fajny. Ok, no i mamy takiego nietoperka. Specjalnie stworzyłem takie zamurowane pomieszczenie, żeby on mi nie uciekł. I teraz widzimy, czekajcie, z bliska. Bardzo fajny, mi się strasznie on podoba. Jest to Halloween Event update, więc no nietoperze są jak najbardziej, o widzicie, mogą one tak się zawisać, jak to robią nietoperze. No ale dobra. Drugim mobem jest to witch, czyli jest to wiedźma. Wygląda ona jak zwykły villager.
I tylko ma na głowie jakąś taką dziwną, śmieszną czapeczkę. I tak, może powiem nieco więcej o tej wiedźmie, czy też czarodzieju. Można to i tak, i tak sobie tłumaczyć. Um, zostanie on na stałe, nawet po Halloween update'cie, po jeden cztery on będzie w grze, więc no bardzo fajnie, zawsze jakiś mob będzie przydatny, jest fajny. I teraz tak, jak on atakuje nas? Widzicie, on ma taką buteleczkę, ja zrobię sobie gamę mode zero. Ma taką buteleczkę i rzuca nam. Jest to buteleczka poison, czyli trucizny. I gamma mode jeden, ok. No i po prostu mam sobie truciznę oraz weakness, czyli to są miksturka poison oraz harming bodajże. Jak widzicie, zaatakował sam też siebie. No bardzo fajne, bardzo fajnie. Myślę, że to dobre rozwiązanie, że akurat są to miksturki, a nie jakieś zwykłe rzeczy, choć niby to czarodziej, więc mogłaby być jakaś magia, tak, magia, jakiś Harry Potter czy coś ten deseń. No ale już nie przesadzajmy, jest i tak bardzo dobrze.
Kolejną
Zmianą jest tu poprawiona teksturka bloku bacon. Wygląda on teraz tak. Nie wiem, mi, mi się szczerze mówiąc już to bez różnicy, jak on będzie wyglądał, cały czas jakoś go zmieniają. Dla mnie to, tak jak mówię, mi to rybka. E, a kolejną zmianą jest to, że jeżeli jesteśmy w trybie kreatywnym, to wejdziemy w portal i od razu się przeniesiemy do Netheru, więc to na pewno jest bardzo fajna zmiana i wygodna na przykład na serwerach dla jakichś moderatorów.
ostatnią
Zmianą jest komenda poprawiona, komenda clear. Od teraz możemy usunąć kolejny konkretny blok lub przedmiot dla danego gracza. Po prostu wpisujemy slash clear spacja nick gracza spacja I D przedmiotu. I to by było na tyle z zmian i nowości. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Jeżeli tak, to wyraźcie to poprzez łapkę w górę. No i oczywiście zostawiajcie komentarze, bo to jest dla mnie niezwykle ważne. No i dobra, dzięki za oglądanie. Mówił dla Was Vuppo. Cześć!